Mija 50 lat, podczas których wybuchy wulkanów następują jeden po drugim. Warstwa lawy stopniowo pokrywa powierzchnię globu. W wyniku tych erupcji powstaje dużo gazu rozpuszczonego w magmie. Gdy wypływają one na powierzchnię, do atmosfery uwalniają się miliony ton szkodliwych gazów i wzrasta poziom dwutlenku węgla. Temperatury znacznie wzrastają. Upał jest tak wielki, że staje się duszący, do tego stopnia, że zwierzęta morskie również cierpią z powodu fali upałów. Rutiodon, rodzaj archozaura, żyje w wodzie, ale jest zmuszony wyjść na ląd, aby złożyć jaja. Ta specyfika jego gatunku skazuje go na zawsze. Samo karmienie staje się dla nich wszystkich męką, aż do momentu, gdy zjadają swoje potomstwo.